Pragnę opowiedzieć Wam o kręgach kobiet. Po co są nam, kobietom, potrzebne? Dlaczego jest to tak wspaniała forma samouzdrawiania dla nas, odreagowania? Dlaczego w tak niezwykły i potężny sposób odbudowują w nas naszą wewnętrzną moc i poczucie tego, kim naprawdę jesteśmy. Posłuchajcie mojej opowieści o kręgach kobiet. I zapraszam również na warsztaty latem właśnie kręgi kobiet. Na Mazurach w lipcu, na Podlasiu w sierpniu, czterodniowe od czwartku do niedzieli. Będzie okazja spotkać się i pobyć razem w kobiecej, przyjaznej energii. Co to są kręgi kobiet? To jest święta przestrzeń tworzona od zawsze w różnych kulturach przez kobiety. Gdy jesteś częścią kręgu kobiet, to pomaga ci powrócić do pamięci twojej duszy, do pamięci, kim jesteś naprawdę, do pamięci, kim jesteś, gdy jesteś prawdziwą sobą, poza codziennymi rolami i zadaniami. Kręgi kobiet są bezcenne dla nas, gdyż pomagają nam odreagować codzienny stres, emocje, problemy w przyjaznej żeńskiej energii. Dostać od innych kobiet wsparcie psychiczne, emocjonalne, mentalne, życiowe, wygadać się po prostu, doświadczyć zrozumienia, jakie tylko kobieta może dać kobiecie. W kręgu kobiet możesz bezpiecznie się otworzyć, doświadczyć radości, wolności i przemienienia. W dzisiejszym świecie, który uczy kobiety być silnymi, szybkimi, konkurencyjnymi i skutecznymi, krąg kobiet przypomina o innym rodzaju mocy. O takiej mocy, która płynie z łagodności, z ciszy, z empatii, z odczuwania, z intuicji, z miłości i wspierania, z przyjaźni bez masek i bez udawania. W kręgu kobiet możesz zdjąć codzienny kostium, który nosisz w teatrze życia. Możesz złożyć zbroję, zdjąć ciężary, wypuścić oddech, zapłakać bez wstydu, zaśmiać się pełną piersią, zatańczyć z szalem na łące, jakby nikt nie patrzył, i zanurzyć się w medytacji, w podróży w głąb siebie. A tam znajdziesz prawdziwą siebie i przypomnisz sobie swoje prawdziwe imię. Nie to, które masz zapisane w dokumentach, ale to zapisane w twojej duszy.
Wszystko to dzieje się w jednym polu kobiecej obecności. Wracasz potem do domu, do pracy, do rodziny, do codzienności już inna, mądrzejsza, świadoma, zrelaksowana, w mocy. Wracasz pamiętając, kim jesteś. I nic już nie jest takie samo. Jest lepsze. Dziś coraz więcej kobiet słyszy wołanie do kręgu, dlatego że są już zmęczone codziennością i maskami, które noszą, a ich dusze są gotowe na przypomnienie sobie, kim są naprawdę. Dlatego powstają kręgi kobiet, by spotkać się w ciszy, w naturze, w rytmie serca, z dala od codzienności, ale blisko siebie, wsłuchując się w szept duszy. Takie kręgi kobiet to nie są warsztaty naprawcze. To są spotkania przypominające kobiecie, że jest światłem, jest mądrością, że jest boginią w ludzkim ciele. Jest w każdej kobiecie takie miejsce, które pamięta, kim ona naprawdę jest. Ta pamięć jest odwieczna. Istnieje. Dusza kobiety pamięta ciszę, wolność, bezpieczeństwo i błogość. Pamięta światło, jakie zawsze miała w sobie i blask bogini. Po to właśnie są te niezwykłe spotkania, kręgi kobiet, które nie są spotkaniami przy kawie, żeby poplotkować o niczym, choć i to jest czasem potrzebne. Kręgi kobiet są powrotami do świadomości bycia sobą prawdziwą, doświadczania przytuleń i zrozumienia duchowych sióstr. Są po to, by odreagować codzienność, by stać się znowu ziemską boginią, której energia błyszczy radośnie, talenty rozkwitają, a serce się bezpiecznie otwiera, gdy spotyka swoje duchowe siostry. To jest niezwykle uzdrawiające doświadczenie dla każdej kobiety. Gdy kobieta wraca do siebie prawdziwej, to już nie musi trudzić się, żeby zmieniać świat i ludzi dookoła. W jej nadzwyczajnej obecności świat samoistnie się zmienia.